Po miesiącach sporów wokół zakazu wjazdu na sandomierską starówkę miasto chce zaproponować inną organizację ruchu w zabytkowym centrum. Powstaje już projekt zmian, który zacznie obowiązywać prawdopodobnie latem.
Sandomierski rynek niezmiennie odwiedzają tysiące turystów. Dla nich centrum miasta jest przyjazne, bo zwiedzają je pieszo. Dla kierowców to strefa niemal zakazana. Od wielu miesięcy protesty w tej sprawie ślą zmotoryzowani handlowcy i niepełnosprawni. Ci pierwsi mogą tu wjeżdżać tylko do godziny dziesiątej.
Dla mnie to powinno, bo czy o dwunastej towar przyjedzie, czy o dziesiątej, czy o osiemnastej, on musi dotrzeć do sklepu.
Innego zdania są mieszkańcy. Według nich ruch pojazdów w tym miejscu to zabójstwo dla sandomierskich zabytków.
Dlatego, że jednak to zagraża kamienicom. Z tego względu, proszę pani, ja przeżyłam w swoim domu dwukrotne, prawda, obsunięcie się ścian i wszystkiego i, i <laughs> murów.
Tymczasem miasto chce odnowić starówkę. Są już na to unijne pieniądze.
Ten projekt powinniśmy pozytywnie ukończyć. W tej chwili jesteśmy na pierwszym etapie oceny. Myślę, że w maju powinniśmy przejść do drugiego etapu.
Rewitalizacja starówki będzie się wiązała z kolejnymi zmianami w ruchu. Niepełnosprawni będą już mogli wjechać na rynek, ale tylko w określonych godzinach. Natomiast handlowcy wyłącznie rano.
Jest opracowywana w tej chwili organizacja, nowa organizacja ruchu. Nie wiem, kiedy ona będzie zatwierdzona, ale myślę, że w jakiś sposób powinniśmy wszystkich zadowolić.
A wszystko, jak mówią władze miasta, z myślą o turystach. Zmiany zostaną wprowadzone latem.